Witamy wszystkich na kanale Sekcja Detektorystów Lubań. Dzisiaj dziki kopią dalej w Miłoszowie. Przywitajcie się wszyscy, pomachajcie.
Witamy.
Paru głodnych dzików się znalazło dzisiaj. I co?
Mniej sałatki, no.
Jaki temat dzisiaj? No szukamy tutaj pamiątek po mieszkańcach Hartmannsdorfu, czyli Miłoszów. Na dole tam były obozy pracy. No tutaj pewnie nie znajdziemy nic po tych jeńcach przymusowych tutaj robotnikach, ale były tam domy na skrajach lasów. Tutaj ten lasku w ogóle nie robiliśmy nigdy. Pokręcimy się po łąkach, może troszeczkę po jakichś tutaj właśnie wzgórzach, po góreczkach. Zobaczymy, co ten lasek da dzisiaj. Idziemy w las. No i chodzimy sobie po takich góreczkach. Fajne lasy teraz. Uwielbiam takie lasy właśnie o tej porze. W ogóle te chaszcze, zobaczcie, to wszystko jest tak uklepnięte, jakby ktoś walcem przejechał po tym śniegu, nie? No i fajnie się chodzi. W picie teraz nie trzeba tyle targać ze sobą. Jakąś mała buteleczka wystarczy i finito. A coś takiego tu wyszło na początek. Nie mam pojęcia kompletnie, od czego to jest. Wygląda jak jakiś zgnieciony aluminiowy kieliszek. San napis. San napis. I tu mamy jakąś krągłość w dołeczku, zobaczcie. O. Będzie złoto Weimaru, czy nie? Zobaczymy sobie razem. Albo PRL. O! 50. Dawno nie było. Dawno nie było takiej 50. <laughs> Nie ma monet, to człowiek się z feningów cieszy. 50, Kacper. 50 fenoli. No. No dobra. Jest 50. Musimy się tu pokręcić, jak tu monetki wychodzą.
Chciałbym zobaczyć. Sebo coś ma. Perelowski?
Zajechanie, no będzie z orzełkiem z PRL.
No i dobra. W takim ugorku jesteśmy. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Może coś fajnego. Ja też tu sygnał mam. Zobaczymy, jak coś to nagram.
No i tak spięliśmy się z Kacprem na samą górę. Byliśmy tam het na dole, het, het za tymi łączkami. I teraz tak z daleka zauważyliśmy właśnie jakieś fundamenty. Co to jest? To jest podbudowa starej drogi. I to zobaczcie. Droga będzie biegła gdzieś stamtąd od dołu. Do tych właśnie zabudowań, gdzie się spotykaliśmy. Na tym parkingu, gdzie mieliśmy auta. I to jest stara droga, bardzo stara droga.
Tak ktoś tu grzebał w tej drodze. Powyciągane jakieś kamienie. No i taką mamy podbudowę starej drogi. No to mamy cel. Jest stara droga. No będziemy teraz tutaj pobocza trzepać. Prawą stronę, lewą. Zobaczymy. No fajnie to wygląda. Ja lubię takie właśnie poukładane gdzieś stare. To już jest stareńkie wszystko. No dobra, lecimy dalej.
Idziemy zobaczyć, co ma Bożydarek tam.
Zasłużyłem na szuba.
O!
Göring tu mieszkał. Jak on miał na imię? Rudolf? Rolf?
No, Gry.
Radek? Jakiś
Ale tutaj też coś jest, jakaś literka.
No Göring.
Po umlaut.
Göring.
Nie, tutaj coś jest. Na pewno nie jest od razu. Trzecia też jest, nie, to trzecia, no.
Nie wiem, trzeba w książce telefonicznej sprawdzić, kto tu mieszka. To jeszcze jakiś zawias wyszedł, tak się leży. O tu jest.
Günring.
Co to jest?
To jest ny.
Günring?
Tak, no, to jest ny.
Znasz go?
No, no ciekawe.
No.
Jakaś nabijka chyba.
Na drzwi.
Na drzwi chyba, nie?
No.
Po bokach.
Tylko że Niemcy lubią się chwalić jakimś, jak mam wiesz, status profesor Göring.
Ano. No i dobra.
Rolnik Göring.
Czy my jesteśmy koło stawiku jakiegoś?
Dużo sygnałów, trochę śmieci.
No, jest. Sygnałów jest dużo. Dobra, zobaczymy.
Kacperski jakąś monetę wytrzaskał teraz. Nic mówisz? Ale?
Coś tam chyba widać tam z tyłu. A nie wiem, co to.
Wiesz co, tutaj chyba będzie orzełek. To będzie cesarstwo. Zobacz, na całej stronie.
Możliwe.
Wiesz, tylko strasznie taka przejechana jest. Ale mi się wydaje, że wyczyści się, nie? Nie, jakaś klamerka wyszła.
Mhm.
Od paska. Ale nic na starego, bo widać jeszcze srebrne jakieś te. Podejrzewam, że tutaj może po Straży Granicznej, co tutaj miała placówkę, nie? W Miłoszowie. Może być. Od porządzenia pewnie wojskowego. Gazmaska czy coś, nie wiem. O, tam dziki nasze. Już widać kamizelka, druga się odznacza. Idą powoli.
W lasku jakaś zębatka wypadła. Jakiegoś zegareczka chyba. No nie wiadomo od czego, ale ładniutka. Dobra. Kręcim się dalej tu.
<laughs> Dzisiaj to jest fajne kopanie, zobaczcie. Tu przed chwilą był dołek, a tutaj już woda się wydobywa. <laughs> Jest tak wszystko namoknięte jak gąbka. No lało, ostatnio śnieg był, lało. To jeszcze nie wpiła ta woda. Mamy dzwoneczek. Mamy dzwoneczek. Więc go sobie ładnie umyjemy. Jak już mamy tą wodę. O. Zagrało. Zadzwoniało. I wyszedł taki dzwoneczek, no. No szkoda, że nie cały.
Dyn, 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 dyn.
Ładna okolica. Rzeczka płynie. Dobra. Jedziemy dalej.
No ja chyba tu pierwszy przyszedłem do tych ruin. Tam zaraz kawałek są te ruiny z ostatniego filmu. Co byliśmy tutaj z Tomkiem. Co ta wpinka wyszła taka niemiecka jakaś tam dla kobiet. Mamy jakieś kółeczko. Co to za moneta? Co to jest? O kurde. DDR. DDR tutaj. 5 fenoli. O, słabiutko tutaj z tyłu widać, słabiutko. No, DDR. Poznaję ten. Ja to mówię zawsze taki namiot, czy co to takiego jest. 5. Fening. 1900 pewnie któryś rok. Ale bardzo cieniutkie. 68? Dobrze widzę? Chyba tak. No i nic, mówiłem, że jeszcze coś zostawiliśmy. Na pewno to nie wszystkiego żeśmy nie sprawdzili. Dlatego jeszcze się tu pokręcę. Zobaczę, może coś jeszcze tutaj wyjdzie. Wtedy to było szybko, szybko, bo to ciemno się już robiło. No i pokręcimy się, zobaczymy.
Patryk fenolkę znalazł. 1924 z drzewkiem ten. Dwójeczka.
Co tam jest?
Ładnie.
No ale na okoliczność fenola można piwo otworzyć.
No oczywiście.
A to jest, proszę ja ciebie,
No, wypowiedź.
dwójka.
Nie no, mądrego to i posłuchać czasami warto.
No.
Uh-huh.
A kontekst historyczny?
Kontekst jest taki, że pod korzeniem.
Że jest tam drzewo. Jeszcze koło jest drzewo z tyłu, nie?
No i pod korzeniem, wszystko się
I pod korzeniem. No wszystko się zgadza.
Ktoś wchodził na drzewo.
spina w jedną całość.
Dobra, lecimy dalej.
No i mamy drugą jakąś krągłość schowaną blisko brzuski. Co nam tutaj wyjdzie? Tym razem. Tym razem, tym razem. Co, jakiś orzełek? Co to PRL będzie? Kurde. Pomieszane tutaj są rzeczy z PRL-u, DDR-u, RFN-u. No i polska jakaś moneta. A, te 2 złote powinno być chyba.
Tak, dwójeczka. O, jak ładnie wysycha. No dobra.
Chodzimy w takim wzgórzu. No i co, jakaś jedynka. Jedyneczka wypadła. Tylko troszeczkę dziabnięta. Widać, nie? Jedynkę. Ale strumyczek ładny ten. Dobra, jedziemy dalej. Idziemy zobaczyć. Patryk krzyczy, że ma jakiś guziora. O! O!
Ładny orzełek, nie?
No.
Wyraźnie.
Piękny. Ale ładny. Ty, ale to jest bez korony.
No niestety, właśnie wojsko polskie ludowe.
No. Ale ładny.
One rzadko się takie wyraźnie zachowują.
Piękny, no jaki duży kotlet. Kotlet konkretno fajnie schnie, teraz widać go. No i gratulacje.
No tak jest.
Oby więcej takich. Dobra, ładna łączka. Zahaczymy ją. I lecimy dalej. Seba wykopał jakąś monetkę jakąś, ale cieniuteńka.
Jest jakiś orzeł tu.
Co tam jest napisane? 50., nie? Tak, no.
50. 1856.
Kurde, ciekawe co to. No jak wyschnie, może będzie bardziej.
Tu widać jakiegoś orła. No jest chyba dwugłowy.
No dobra, ten.
Nie wiem, czy...
Zobaczymy co to jest, to najwyżej wkleję zdjęcie, jak znajdziemy to w ogóle. Jak nie znajdziemy, no to nie będziemy wrzucać, nie? Jeszcze chłopaki się wypowiedzą. I zobaczymy co to. No ale kurde, no cieniutka. Gratki Sebo.
Dziękuję.
No idziemy do Sebastiana, bo jakąś monetkę tutaj trzepnął. Bo widzę na łąkach.
50. Krajcar.
O, ciekawe, czy tu się będzie coś widać na niej w ogóle? O, tu się ładnie odznaczy.
No trzeba się dobrze przyjrzeć.
I co to jest, mówisz?
50. Krajcar.
50. krejcara.
Austro-Węgry.
Austro-Węgry. Ale
1856.
żyleta. Nie, swoje już przeszła.
No. Cieniutka.
Mhm. O, fajnie wysycha. No widzisz co, łąki jednak są najlepsze chyba niż ten las. Ten las to tak słabiutko. I co tutaj?
Dwójeczka grofowa.
O. I tu mamy dwójeczkę. O, Trzecia Rzesza. Piknie. Też na łące?
Tak, no niedaleko siebie.
Tak? Wiesz co, powiem ci, że chyba też idę zaraz na te łąki. To jest fajne, bo jest na ten. Dwójeczka z takiego i ta wrona jest na całej monecie. Są najładniejsze tutaj.
No nawet jeszcze w ładnym stanie. No, często zajechany.
No, zielona patynka. Tak. Ładna. Ładna, gratuluję. A widzisz, las jest słaby. Wiesz, w lesie albo trafisz grubo, albo wcale, nie? O, atakują wszystkie dziki z różnych stron. <laughs> Zobacz, tu, tu. <laughs> Tylko monety pokazałeś. Dobra, szukamy dalej.
Zaraz jakiś depozyt.
No.
Ty, łowca! Brakteatów. Chodź się chwalić tutaj. <laughs> Co tam masz? Masz coś ciekawego? Dobra, mierzymy dalej.
Znajdują monetę, a to właśnie kierownika zmiany.
<laughs> No i tym razem mamy podkówkę ładną i podkóweczkę zabieramy. Zabieramy dla naszego kolegi. Nasz kolega lubi bawić się w elektrolizę. Ma całą wannę złomu. Sobie tam przeczyszcza to. No później to fajnie, fajnie to na ekspozycję. Iść sobie zrobić. Jakieś stojaczki ostatnio robił, widziałem. Zlotki od moździerza na telefon, także jest inwencja twórcza u niego duża. Niech się rozwija chłopak. Chłopak od złomu.
I cyk, coś jest. Co?
No co mam?
Siedzi.
Jakiś lapsior.
No jak wyjebało go.
Guzik czy moneta?
Guzik, guzik, no.
Guzik niestety. No ale emocje były.
Ale ładnie za ten. No. Dobra, fajnie. No coś się dzieje. Sebo, pokaż.
Ołowiane, coś mam.
O! No. Szoruj. Masz pod kolor oczu.
To jakby noga w tą stronę.
No, no.
Nie wiem, czy to nie kawałek konia będzie zgnieciony.
Tak.
I był żołnierzyk.
Chyba tak. No.
To chyba widać łeb konia. Chociaż nie wydaje.
Nie, ale tam na pewno jest jakaś noga. No.
Bardziej z tej strony więcej szczegółów.
To jakby szabelka. Szła tu noga.
No. Ciekawe. No widzicie, ale kawałek przyszliśmy tylko. I już coś jest. Dobra, lecimy dalej.
No słuchajcie, coś kurde metalowego głęboko. Nie za bardzo wiem, co to jest. Myślałem, że to kurczę może być jakaś pucha czy coś takiego. Ale chyba nie. Już wam przyświecę. Zobaczymy. A, walony pinponter. Takie cudeńko. Nie wiadomo, co to jest. Kawał metalu. Aha, ciemno.
Na podkowę to nie wygląda. No to się kończy w ogóle. Nie jest takie grube to. No, ciekawe, co to tutaj robi. Nic, spróbuję to wyrywać. Jakoś. Jakimś sposobem. O, rusza się, dobra. Rusza się, to jest dobrze. Co to za koromysło? O, ale kawał grzmota. Co to jest? Kurde, jakiś hak. Ja pierdzielę. No nie pójdzie tak łatwo, jak się wydawało. Kurde, jak zwykle mam fanty, które są wrośnięte albo w korzenie. Co go tam trzyma? Dobra, idzie. Ja cię kręcę. Co to jest? Co to za haczysko w ogóle? Do czego to jest? Super fanty. Nic, trzeba kopać takie rzeczy, bo to nigdy nie wiadomo, co to z tego będzie. Ale to jest... Kurde, to jest z tego. Przecież już go bierzemy, opukujemy. To może być coś fajnego nawet. To się nakładało przecież tutaj na trzonek. Jak to się nazywa? To jest do ściągania chyba. Jak jest pożar, to chyba się ściąga tym te spalone krokwie czy coś takiego. To jest coś chyba strażackiego. No nic, trzeba będzie to zabrać. Zrobię elektrolizę, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No ciekawy fant. Tak, tu jest to zgrubienie właśnie. Się nakładało na trzonek jakiś. No dobra. Kurde, ale ma liście. Wykopane, sprawdzone, to najważniejsze.
No co, Sebo? Jakieś stanowisko <laughs> chyba znalazł.
Strzeleckie.
Co?
Malutkie jest.
Kopaj. Kopaj, może jeszcze będzie.
Nie wiem, czy już nie wszystko. No, jeszcze.
Jeszcze?
Siódma.
No tam było tego. I tam jeszcze po lewej stronie były sygnały. Gdzieś gdzie masz rękę.
Ósma.
Masz tam.
Co za skarby wychodzą?
No te łuski, co przed chwilą pokazywałem.
He?
No 8, 8.
KBHS?
No ale. No cześć. Ja w lesie jestem. Ja w lesie na wycieczce jestem. No.
Dziewiąta.
W jaką pogodę? Normalna pogoda jest. Jaka pogoda? No tutaj nie wieje w lesie, nic nie wieje. No 7. No, no, no. No dobra, dobra, no to pa.
Dziesiąta.
<laughs> Ile już?
10. 11.
No. Ja piernicz.
To już chyba wszystkie.
Wsio? 11 sztuk. To ładnie. Żeś trafił w stanowisko.
Pewnie jeszcze są.
Bo na pewno. No dobra. Patryk guzika jakiegoś wykopał.
Teraz widać jakieś kształty.
Będzie widać, nie będzie widać. Już jakieś potem zdjęcie zrobię. To wrzucę. Nie widać. No ale jest korona.
No nagraj to dziadostwo.
A to? Co, pułapeczka jakaś? Czy co to?
Może na łapę. W razie czego.
No chyba tak. Patrzcie, linką przyczepione do drzewa. No ale co to jest?
Co tam w środku?
Kamyki. Co to jest?
Dziwne, nie?
Do czego to jest? Ktoś wie, do czego to jest? No w środku kamyki są.
Aluminiowy ten wyspawany.
No.
Durszlak.
To jak nierdzewka jest, to nie jest aluminium.
Nie, to aluminium.
No chyba nie, powiem ci, to jest nierdzewka.
To jest nierdzewna.
No.
No dziwne. Zabawka stary dla zwierząt, czy co? No kamyki.
Kamyki białe, no.
No dziwne.
Ciekawe.
Kibel. No dobra. Lecimy dalej. Chodzimy po deszczyku. Tak przestał padać. Co i dziesiąteczka wpadła. O. Bardzo ładnie. Deszczyk dalej troszeczkę pada. Mamy nieśmiertelnik. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Masz tam troszeczkę przetrzyj.
Bateria 13.
Nie uwierzycie, co znaleźliśmy. Patrzcie, co Sebastian znalazł. Cały nieśmiertelnik.
A ty mi go na parkingu chyba pokazywałeś.
Ja pierniczę.
Zrobisz mu te rękawice?
O, ładnie.
Ale czad.
Wieszaka wyciągnął? Z dużej?
Ale czad.
Z dużej.
Z tej
Białej.
Ja pierniczę.
mocy nie ma nic.
A pokaż, co pisze.
Piękny.
Ja ostatnio znalazłem 6. Regimentu tego, artylerii.
Jaki piękny.
Co masz tam na początku?
Gratki.
U góry?
Aj, pogoda nam się troszeczkę zepsuła. Jeszcze trochę chyba będziemy kończyć te nasze wykopki. Póki co jakiś wieszaczek fajny mi tu wyszedł. Co to jest? Co to jest? Co to jest? <laughs> Wieszaczek albo nie wieszaczek. Ale chyba wieszaczek. No, pewnie też coś z oporządzenia. Chyba jakieś ślady po nitach, tak mi się wydaje. Ciekawe. Dobra, dziki, zlało nas.
Kogo zlało, tego zlało.
Porządnie. No. Co to, skąd ty żeś to wziął? Z wojsk amerykańskich?
Co? To jest plandeka z worka na śmieci.
<laughs> Z Żuka Plandeka.
Worek na śmieci wziąłem, wyciąłem dziury ten.
Super.
No widać. Nie. Military.pl zamawiasz, to dostajesz. Polecam stronę.
<laughs> To ty możesz się wracać z powrotem.
Może jakiś gratis dostanę za wyświetleniu?
Ale żeby było śmieszniej, zaraz słońce wychodzi. Ale my już mamy dosyć, ja jestem cały mokry.
Buki zrywać.
O, cały mokry. O, przelało mnie.
No ja sobie tym...
Nic, podreptaliśmy, to jest najważniejsze.
Tylko skarpety sobie tam mamy.
Co tutaj wyszło? Haken buraken, podkowa, to widzieliście. Łyżki jakieś. Właśnie, to jest fajne, ktoś tam miał na zdjęciu. Co to jest takiego?
To?
No, to guziczek był taki?
To zdjęcie jest na grupie właśnie.
To jest guziczek.
Coś tajemniczego.
No.
Liberyjny.
Co?
Liberyjny.
No jest jakiś
No.
No ale też już czas swoje zrobił, nie? No tu guziki wyszły.
Może ten razem nagrać granica państwa.
Guziki wyszły po Straży Granicznej, tutaj po obecności Straży Granicznej właśnie w tym naszym rejonie. To jest teren przygraniczny z Czechami. O, jakieś monetki, jakieś...
O, czemu no?
Tu chyba ten najlepszą monetę znalazł, najstarszą to chyba ten Sebastian, tak? To chyba
No.
Dzisiaj kurwa mój dzień.
50. Krajcara.
Jak?
50. Krajcara.
50.
Tak, no.
Krajcara. Proszę bardzo, jaka nietypowa moneta u nas. To co to za szyld? Gering?
Tak.
Geringa, no, on tu mieszkał ponoć.
Ale Robert to brat Hermana.
Nie, to Ralf.
Gering.
Czy Roman?
To masz tą monetę.
No mo.
Brat tego, o.
No.
Tu mamy tą monetkę pokazaną w całości. 50. Krajcara. O, ale nietypowa naprawdę.
W ogóle jakie nominały dziwne, nie?
1858 rok. 1866. No ciekawe, ciekawa moneta.
Ale jak to ciekawe płacili? Ile kosztują pomidory? No pierwiastek 5 na przykład.
Nietypowa. No pamiątki po grzybiarzach. Co to za bransoletka? Czyja to?
No, to jest epoka brązu, albo żelaza, albo nie wiem czego. Albo coś od czegoś. Ale fajne.
Super.
Od konia.
Fajne, ładne.
Weterynaryjne tak.
Końcówka od tłumika, od motorku.
Może być, ale płaci do na to.
To jednostki weterynaryjne.
10 feningów, tu jakieś guziczki. Tu jakiś ciekawy, ładny guziczek cywilny.
Baumol.
O, dziesiątka Weimar. O, standardowe wykopki u nas. O, tutaj mamy też z kłosami Weimar.
No ostatnio co było, to akurat nie oddałem.
No. No i ten nieśmiertelniczek ładny, nie? To Sebastian też twój strzał.
Ale patrz, też
No.
Patrz, dzisiaj to twój dzień jest.
aluminiowy, nie? Jak tamten mój.
Sebastian się rozbił bank.
Dzisiaj jest twój dzień.
Dzień w koń.
Uratowałeś wykopki tym fantem.
To dzięki Bożydarowi, bo mi wykrywacz ustawił.
No.
Tak?
Dyskryminacja.
Ale ja i tak większy znalazłem nieśmiertelnik,
No
<laughs> Ale co
jego do klatki, jego do...
dyskryminacja 9.
możemy powiedzieć o tym nieśmiertelniku?
Ktoś na grupie rozszyfrował, że to jest oddział oddziału zastępczego artylerii 213 Głogów Legnica.
Bo
Co on tu robił?
oddział oddziału zastępczego artylerii 213 Głogów Legnica.
Może u Göringa był? Słyszy. Trzeba Göringa spytać, może widział.
No proszę bardzo, proszę bardzo.
Pił z Geringiem i zgubił.
Pił z Göringiem, no.
No, no fan dnia, fan dnia.
On pewnie wie. Wie, ale nie powie.
No piękny.
No, calutki, tak.
Calutki.
Calutki, czyli wszystko dobrze się skończyło dla niego.
Wszystko się dobrze skończyło, wrócił do matki.
Chyba że mu łeb urwało. I spadł.
Wrócił do matki, matka dostała krzyż matki.
Tak.
<laughs> Dobra, uciekamy, nie będziemy już przedłużać.
Bo leje znowu zaczyna.
Tak, zaczyna druga pompa już iść na nas.
Macie nauczkę, żeby brać sztormiaki.
Tak. Ty powinieneś dla kolegów nosić też.
Ja nawet krzesło miałem, ja dzisiaj krzesło miałem ze sobą.
Ale leje, zobaczcie.
Zapraszałem, pod plandekę zapraszałem, nikt nie chciał wejść.
Ławkę tak.
Dobra. I tym deszczowym akcentem żegnamy się z wami. Do następnego.
Z granicy państwa.
Nara.
Z granicy państwa.
Nara.
Na razie.
Cześć.
Święta, święta i po święta.
Do następnego.